Cześć kochani, dzisiaj kolejny filmik z serii tych właśnie filmików na temat dietetycznych czy też ćwiczeniowych mitów. Żeby nie przedłużać, to od razu zaczynamy. Ten kefir ma wypukłe wieczko, na pewno jest zepsuty albo po terminie ważności. Wiele osób tak właśnie sądzi, ja też tak kiedyś sądziłam. Natomiast wypukłe wieczko jest oznaką czegoś bardzo pozytywnego. W takim kefirze bowiem są po prostu tak zwane żywe kultury bakterii kefirowych. Jeśli chodzi o kefir, kefir jest to jeden z najstarszych tak zwanych napojów fermentowanych. Co to oznacza? Oznacza to, że powstaje on w trakcie procesu fermentacji, który dzieje się dzięki takim bakteriom. Właśnie to im też zawdzięczamy jego taki fajny, kwaskowaty, troszeczkę specyficzny smak. Jeśli kupujemy kefir, to koniecznie musimy spojrzeć na jego skład. Musi on w sobie zawierać żywe kultury bakterii albo grzybki kefirowe, tam równie, e, różnie producenci to piszą na opakowaniach. Tylko taki kefir kupujcie. Tak naprawdę najlepszy kefir w składzie będzie miał tylko mleko pasteryzowane i żywe kultury bakterii. Ja osobiście nieczęsto się z takimi właśnie spotykam. E, kefiry, które ja widzę w sklepach, mają jeszcze często dodatek mleka w proszku, ale to też, ale to też nie jest jakaś tam tragedia, więc pamiętajmy o tym przy wyborze właśnie kefiru. Em, tak naprawdę jeśli chodzi o napoje fermentowane, to powinniśmy ich spożywać codziennie. Są one bardzo, bardzo zdrowe. Ja nie będę się tutaj rozgadywała na temat, na temat właściwości kefiru i innych tych napojów fermentowanych. Takie coś możecie sobie bardzo łatwo sprawdzić w goglach. Kefir jest po prostu zdrowy, bardzo zdrowy i już. Kefir możemy sobie zrobić również sami w domu i na bazie tego przyrządzonego później robić sobie kolejne porcje, czyli możemy stworzyć sobie w domowym zaciszu taką małą e, produkcję, czy też wytwórnię kefirów, ale można go oczywiście też nabyć w sklepie, tak jak, tak jak już wspomniałam. I tutaj uwaga, e, ostatnio chyba w Shape'ie czytałam, nie jestem pewna, ale chyba w Shape'ie, że przeprowadzono pewne badania. Odchudzali sobie pewne osoby, jedna grupka tych osób w swojej diecie uwzględniała napoje fermentowane, a druga nie. I co ciekawe właśnie, osoby z tej pierwszej grupy, czyli te, które uwzględniały w swojej diecie te e, napoje fermentowane, schudły więcej w przeciągu jakiegoś tam okresu czasu niż te drugie. Czyli podsumowując, nie bójmy się wypukłych wieczek, szukajmy takich właśnie produktów i pijmy kefir. Uważajcie tylko sobie z ilością i uważajcie też na to, z czym go spożywacie, aby sobie nie zafundować żadnej biegunki. Nie schudniesz, jeśli nie będziesz ćwiczyć. Oczywiście, że da się schudnąć nie ćwicząc, ale ja osobiście tego nie polecam.
Aby schudnąć, musimy sobie po prostu wygenerować tak zwany ujemny bilans energetyczny czy też kaloryczny, czyli po prostu jeść mniej niż naszemu organizmowi jest potrzebne. jeden kilogram naszej masy ciała równa się siedmiu tysiącom kilokalorii, czyli żeby schudnąć kilogram, musimy sobie te kalorie odejmować w taki sposób, aby w sumie ich sobie odjąć siedem tysięcy. dwa kilogramy to już czternaście tysięcy. Nieważne jak to zrobimy, możemy to zrobić na przykład poprzez jedzenie na śniadanie zamiast całej bułki, jej połowę. I kiedy założymy sobie, że ta nasza buła ma około dwieście kilokalorii, a my codziennie zaczniemy jej jeść połowę, a drugą zostawić sobie na przykład na drugi dzień, to po pierwsze zaoszczędzimy kilka groszy na tych właśnie bułkach, a po drugie po siedemdziesięciu dniach takiego układu będzie nas mniej o kilogram. Jeśli darujemy sobie tę bułkę w ogóle na te siedemdziesiąt dni, to będzie nas po nich dwa kilogramy mniej. To się wydaje takie proste. Oczywiście jest to tylko taki mój przykład, żeby sobie jakoś to zobrazować. E, powiedziałam Wam wcześniej, że nie polecam odchudzać się bez ćwiczeń. Dlaczego? Ano dlatego, że w szczególności kiedy macie sporo do zrzucenia, e, to że tak powiem, ta wasza skóra po odchudzaniu może być w nieco sflaczałym stanie. E, znam osoby, które schudły bez ćwiczeń i w ubraniach wyglądają e, całkiem okej, ale bez nich już raczej nie za bardzo. Nie mówię, że musi się tak stać, że ta skóra będzie takim zwiskiem, e, będzie mało jędrna, ale jest to bardzo prawdopodobne. To jest pierwsza sprawa. Drugi minus chudnięcia bez ćwiczeń to jest to, że po prostu nasze zapotrzebowanie kaloryczne jest mniejsze. Ćwiczenia, jak wszyscy, jak wszyscy wiemy, spalają kalorie. Nie ćwiczymy, a więc nasz organizm nie potrzebuje tyle jedzenia, co w przypadku, gdybyśmy to robili. E, ćwiczenia nie spalają tłuszczu tylko podczas ich wykonywania, w szczególności właśnie tutaj chodzi mi o interwały. E, dlaczego? Dlatego, że one rozkręcają nasz metabolizm w taki sposób, że jeszcze kilka godzin po zakończeniu treningu będziemy spalać tłuszcz. Czyli reasumując, bez ćwiczeń można schudnąć, ale jest e, ciężej to zrobić, no i ciężej jest po prostu utrzymać tą wagę. E, Ponadto może się to skończyć brzydkim wyglądem skóry.
Co ja tutaj jeszcze mogę dodać? Teraz już tak zupełnie od siebie dodam, że dzięki ćwiczeniom można sobie troszeczkę zredukować celulit. Ja kiedyś miałam okropny celulit, nie wiem, czy Wam kiedyś już pokazywałam zdjęcia. Z tego co pamiętam, to chyba tak.
I patrząc na to, wydawać by się mogło, że niczego nie da się tego, niczego, niczym nie da się tego celulitu zredukować. Mówię zredukować, bo nie mam pojęcia, czy całkowicie da się pozbyć celulitu. Chyba raczej nie. Żadne kremy, żadne smarowidła i inne specyfiki nie są w stanie pomóc. One mogą tylko troszeczkę zatuszować ten celulit. Tak przynajmniej było w moim przypadku. Temat celulitu to jest w ogóle temat na osobny film. Ja ze swoim wygrałam, czuję się wygrana. Całkowicie on nie zniknął, on cały czas jest, ale jest dużo mniejszy niż kiedyś. I to właśnie przede wszystkim, no ale nie tylko, dzięki ćwiczeniom i ogólnie zmianie całego trybu życia, wprowadzeniu większego ruchu, większej aktywności i tak dalej. Czyli reasumując, ćwiczyć trzeba nawet kiedy się nie odchudzamy, ruch to zdrowie, byle wszystko z umiarem i z rozsądkiem. Kolorowy makaron to sama chemia. W sklepach na półkach coraz częściej widuje się te kolorowe makarony. Najczęściej są one kolory, w kolorze zielonym, czerwonym czy też różowym, albo i nawet spotkałam się z makaronem czarnym. E, czy są one barwione chemicznie, sztucznie? E, no nie, chociaż kiedyś sama tak właśnie przyznaję, że sądziłam. Do żadnego makaronu producentom nie wolno dodawać konserwantów ani sztucznych barwników. Mogą natomiast dodawać barwniki naturalne i je dodają. Sama mam taki makaron w swojej półce, makaron z semoliny twardej, właśnie barwiony naturalnymi barwnikami. Czym więc są takie makarony barwione? Czerwony kolor to najczęściej zawdzięczamy burakom albo suszonym pomidorom, albo chyba jeszcze papryce. Jeśli chodzi o zielony, to akurat w przypadku mojego makaronu jest to szpinak, a czarny to barwnik z kałamarnicy. Jeśli chodzi o brązowy makaron, to, bo przecież taki też spotykamy i taki powinniśmy, powinniście wybierać, czyli ten z ciemnej mąki, najzdrowszy. Alkohol nie tuczy. Często ktoś, kto się odchudza, nie wlicza sobie w bilans kaloryczny e, właśnie napojów alkoholowych. Ja nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Przeciętne piwo, i tutaj podkreślam nie piwo smakowe, a zwykłe, ma około dwieście pięćdziesiąt kilokalorii w puszce. E, dla mnie jest to dość sporo. E, no nie wiem, pół mojego obiadu za jedno piwo. Są ludzie, którzy e, potrafią wypić tych piw, nie wiem, sześć, osiem, więc policzcie sobie, ile to może mieć kilokalorii. Na pewno też słyszeliście o określeniu piwny brzuch.
E, jednak jest coś bardzo zastanawiającego, mianowicie, dlaczego ci panowie, których ja, kiedy jadę do domu, widzę pod sklepem w mojej rodzinnej wsi, e, przesiadujący czy też leżący dwadzieścia cztery godziny pod sklepem, e, są szczupli, a nie grubi. Może u Was też tacy panowie, czy nawet panie są. E, zwróćcie uwagę, ilu z nich ma troszeczkę więcej ciałka. Ja bym powiedziała, że nieliczni, przynajmniej u mnie. I teraz, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, dlaczego tak jest, musimy się zastanowić, jak wygląda dieta tych panów i ich styl życia. To, jak wyglądamy, to ile ważymy, czy jesteśmy szczupli, czy mamy nieco więcej ciałka, to zależy od naszego bilansu energetycznego i od tego, jak jesteśmy w ciągu dnia aktywni, czy się ruszamy, czy ćwiczymy i tak dalej. Jeśli ktoś spędza cały dzień na piciu, to niekoniecznie interesują go takie sprawy jak jedzenie. Szkoda właśnie często takim panom pieniążków na jedzenie, wolą je przeznaczyć na coś innego. Ponadto jakieś tam badania udowodniły, że takie regularne picie powoduje, że po wypiciu alkohol nie jest dostępny jako źródło energii. Jeśli natomiast chodzi o osoby, które piją tylko ukazy-, okazyjnie, to uwaga, bo alkohol może zakłócać odczu-, odczuwanie głodu, sytości. E, ja na przykład po alkoholu czuję mega niezaspokojony głód. Dobra, nieważne. Reasumując, alkohol też ma kalorie i trzeba z nim jak najbardziej uważać i wliczać do swojego bilansu energetycznego. Dobra, to by było na tyle. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy właśnie sądzicie na temat tych mitów, którymi, e, które ja dzisiaj poruszyłam. Może macie jakieś inne zdanie właśnie na ich temat. E, dzięki Wam serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o kciuku w górę, jeżeli podobał Wam się ten filmik. Teraz zapraszam Was do innych moich filmów. Zachęcam Was do odwiedzenia mojego Facebooka. Link oczywiście jak zwykle jest pod filmem. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa.